Pod A P to nie ma sensu. Znaczy, jakiś jest main Yasuo pod A P jakoś koksi, ale to powiem ci, bo ludzie nie umieją w to grać. Bo to zadaje, to nie zadaje ci z autosów, to zadaje ci kurwa z E dużo. I on ci wchodzi tak i nagle ci one-shotuje z E. Podrzuca cię i po prostu kończy R-ką. To jest taki strasznie dziwny build pod A P Yasuo. Ale do Riftmakera bierzesz na pewno, pod leczenie. Nie wiem, pewnie wywieźć tą linię z Apheliosem. Jeżeli to Aphelios myśli, to raczej ma spokojną linię. Olaf pod Electrocuta to się nie, do, nie zakończy zbytnio dobrze. To już wiem. Z ma dwadzieścia pięć procent Inventia i jeszcze jest Ignite na topie, czyli już do reporta o tym gościu. Ignite top tylko Teemo, nikt więcej. Ewentualnie Kamilka z, bez flasha, tylko w top y, T P Ignite. Maksymalnie. Ale flash Ignite to jest zabronione skurwysyństwo. Nikt nie zasłużył na życie. Może oprócz Teemo i Queen.
Kurwa, słychać jak te, te, to, te na ciebie po, po powiadomienia przychodzą z Discorda.
No, słychać.
Wiem.
Pierdolę.
A z kogo ode mnie, tak?
No tak.
No chuj mu zrobię. Ja pieprzę, jak będą tak mi spamować.
Lubię gdzieś Discorda, kurwa, fuck.
No, ale ja mam...
Gdzie spingowałeś? Ty kurwa Heralda idziesz? Tak no.
Nie, mi
Szybki, taktyczny Herald.
Bardzo ciekawe.
O, wrócił po ity. Dawaj, Aphelios.
Że mi to dało, sześćdziesiąt miesięcy siedzę i wychodzę pało.
Przypilnuję ci blue taktycznie.
Daj mu łapę i, i, i idź stąd.
Soczewkę od razu. Wziąłem od razu soczewkę.
Na chuj ty, na chuj ty kupiłeś soczewkę w pierwszej minucie.
By the way, mają Olafa, który od razu będzie chciał wchodzić do enemy dżungli, jeżeli, bo ma czwartą maestrę na tym levelu, więc ogarnia raczej życie. I, i...
Czemu Olaf kupił sobie ostrze do rana i miksturę? No, a nie, czekaj, ty na kogo ja patrzę? Nieważne.
No.
Dlatego wziąłem, dlatego wziąłem soczewkę, szczerze.
Nic nie.
Bo oni mają full wchodzący team, oni nie będą chcieli nam od razu schodzić, jeżeli myślą.
Mi się nasz Tryndamere z Olafem <laughs> pomylił.
Lol. Ale... Dobra, przypilnowałem.
A ja miałem taką gierkę, co Amumu mi y, zgankował tego.
Aphelios ci podwala dżunglę.
Ty, ty Z mi wchodzi.
Wypadł. Up. Go. Go bot.
Ty Z szedł.
Co?
Że szef, no to kurwa zabijcie go, ja jesteście tam we dwójkę.
Co?
A ty musisz jeszcze
Nie no, róbcie dżunglę, on, on robi taki trik. Tylko nie wiem po co z Zedem akurat. On będzie tak w nerwie raczej zresetował wam kampa przez to i macie traci.
I... I Olaf zaraz, Olaf zaraz przyjdzie tutaj z powrotem.
A ja fle tego zużyłem smajta. Nieźle.
Chuj ci smajta zużył.
No chuj ty Smite, ja pierdolę, nie. Jak on to zajebie, to, to ja to ja nie wierzę w niego. Znaczy w was, kurwa, nie wierzę.
Nie zawierzę, smite.
Olaf, Olaf zrobił tego, e, Reda. I idzie do was.
No. No, zro dobra, zrobił.
Idzie do was Olaf.
Dobra, już zrobił, War Warwick już zrobił.
Please.
Gdzie jest Galio?
No to, kurwa, bo, no i chuj.
O, ty, co ten Z, co ten Z robi?
No to Warwick. No co ty mi się tu wpitasz tym Galio? Sio.
Gdzie jakoś było? Dobra, idź, idź, idź tutaj teraz na ten, na blue idź.
Ty będziesz...
Jezu, ja wiem, jak się dżunglę robi, to...
Nie, on nie, to jest...
Serio.
Powiem ci, on w dżungli jest trzynaście razy lepszy niż jak gracz na dwudziestym levelu pierwszym. Spoko. On, on, on jest dobry.
Ja rozumiem, ale kurwa, ten Z ci prawie zajebał.
Ta.
Nie, miałem płotki, miałem wszystko.
Spokojnie, to jest dobry gracz. Ale tak szczerze, on, on myślę, że ty byłeś znacznie gorszy od niego na tym levelu, co on. On ogarnia, nie jest zły, naprawdę.
Nie wiem, dawno. Kurwa, ja, ja ten level, co on ma, to ja, to ja rok temu go miałem.
Ja byłem tak, ja miałem tak, byłem tak tragiczny, jak on miał taki level, on ogarnia, mówię ci, jak na tym level jest git. Nie jest fenomenalnie, mogło być lepiej, oczywiście, ale... Co ty kuba tu podchodzisz?
Ja pierdolę.
No. Serio?
Jak, jak ten ty Trynda przegrywa na Zeda, kurwa, przecież to jest, przecież to jest tank, tankowny shit.
Nie mam pojęcia. Przecież to się... Nie da się.
Właśnie.
Moim zdaniem się nie da.
Kurwa, nie zabiję go, naprawdę. Ja pierdolę.
Kurde.
Nie dało się.
Olaf, co tam rzeka jest? Z drugiej strony.
Dobra.
Ale na daleko na górze.
Przynajmniej my wyg- ja my wygrywam linię z Apheliosem, bo po prostu tamci to nie myślą.
Na górze.
Nie wiem co ma kata.
Bo to, kurwa, bo to Aphelios. <laughs>
Co by jeszcze Asiu? Kurwa, co to było?
O, Afel... O.
Mam, dobra, mam jedno.
Kurwa,
Ale on, on dobrze strzela, ale jest idiotą. <laughs>
czemu? No to, no to nie jest idiotą, czy dobrze strzela?
Po chuj. No dobrze strzela, ale idiota, po co zużył tego heala?
A, bo chwila z...
Ty, Olaf jest tankiem, co nie?
A.
O to mi chodziło, bo...
Olaf jest tankiem.
Olaf jest bruzerem.
No, Olaf, zależy pod co pójdzie.
Bruzerem. Tak jak ty.
To zależy.
Jesteś wytrzy- jest wytrzymały, ale też ci umie wkopać w tyłek.
No, ja, ja w ogóle ostatnio sobie na TikToku mi się wyświetliło w D C, jak Olaf na pierwszym levelu rozpierdolił cały team na Invadzie. Chyba to jest jakieś, nie wiem, coś podkręcone, jakiś kurwa, bo ja w to nie wierzę.
Olaf jest jeden z mocniejszych first leveli w grze.
No dobra, ale ja, ale ja, ja, ja nie wierzę w to, że chłop sobie poszedł tutaj, patrz, tutaj był enemy team, a tutaj był jego, co nie? On sobie solo poszedł tutaj, tutaj na jego blue i rozpierdolił trójkę solo, solo trójkę. I później, i później jak się zleciał cały team, co nie, stopa też ten typ przyszedł z enemy i kurwa on tego, on, on go też rozjebał, to ja nie wiem, co się tutaj dzieje.
Olaf.
Ale coś było podkręcone chyba w tym filmiku, bo, bo to jest niemożliwe.
Jakbyś mi wysłał linka, to bym się ocenił. Tak szczerze.
No już tylko nie mam, ale jak kurwa flesza spaliłem niechcący.
No mój Aphelios to też jest kozak po prostu. Zużył heala w bezsensownej walce, a teraz mogliśmy wygrać, żeby nie zużył tego heala. Idiota.
Ja
Kurwa, bo ja altabowałem i kurwa się, się, się te, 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 teraz pyta, czemu kurwa tego, tego, tego złożyłem. Pierdolę.
No, ale ty LeBlanc wygrywasz teraz w creepach, to ten gość jest nienormalny. Boże, my przegrywamy na takich idiotów? No tak to nie może być, musimy ten... Dobra, Z, Trynda ma przewagę jakieś dziesięć C S-ów, więc jest git, jako tako, więc tam jakiejś tragedii nie ma. Warwick ma sporą przewagę nad Olafem w dżungli, to też jest ciekawe. Każdy creepak wygrywa oprócz mnie, mojego Apheliosa. Nie no dobra, jest równo. Wiesz co, ciul, zostawiam tego Apheliosa idiotę, mam nadzieję, że tu Galio nie przyjdzie, idziemy gdzieś roamować.
No, bo nie macie gdzie w sumie.
Nie, ja mam gdzie. Dobra, to na linię spojrzałem, bo go puszujesz. Po co ty puszujesz tego Yasuo?
No a co mam robić?
Stać na dupie. I dobijać.
No kurwa, mi się nudzi na tego przy Boże jedyny.
Znaczy, o właśnie, albo go...
Kurwa, ten shield, ja pierdolę. Ten shield.
Ty, Sa... Warwick nam wyszedł z meczu? Nie. Bo Olaf ci się wpitolił do dżungli. Ja tam idę. Kuźwa, pomóż mi.
Idę.
Idę, idę, idę.
Siema. Przytrzymam go.
Ale do mnie, do mnie, w moją stronę. Albo twój Aphelios, kurwa, nie wiem, co on tu robi.
Nie wiem, czemu on walczy, kurde. No ja nie chcę z tobą walczyć.
Ale ja chcę, kurwa, dawaj.
No to dawaj szybko. Ja już jestem.
No jestem.
A, już jesteś. O. Dobra, nice, że wziąłeś jeszcze.
Musiałem belkę spalić, kurwa, wiadomo.
Dobra, dobrze, dobrze, że wziąłeś przynajmniej, bo, bo ten idiota to wiesz. Dobra, trochę dobijam tych killi, ale chuj. Dobra, dobra, git. Nie... Ty, a, trafiłeś go.
On ma tu warda, okej.
A ty, kurde.
Zabijesz go?
Tak.
Nice.
Kop.
Kurde, pasywki nie mam.
O kurwa, on przeżył.
A nie...
Gragas.
<laughs> Czas wytoczyć beczkę.
Dajcie smoka.
Ja, patrz, nie mam H P. Człowieku, ja się cofam.
Ja też nie mam, ale...
No to nie rób, to...
Ale ty się, ale ty się
Dziękuję.
To...
leczysz, ty się leczysz. Aphelios ciebie...
No wiem.
No, Aphelios też nie może ci pomóc.
To... No...
Kurwa, nie wiem.
Nie, nie rób, nie rób, nie rób po prostu. Kurwa, nie to chciałem.
Wejdę ci dobrze.
Nie musisz.
<laughs> On, on, on lubi właśnie wchodzić. Nie, a dobra, <laughs> podwali killa.
Ale jak mi to skresujesz, to ja ci zajebię.
<laughs> Co taki, co taki agresyw jesteś?
No bo już spaliłem z tego Ignite'a.
Nie, no dobra, wiem, no ale ogólnie to... Ej, czemu ja mam najwięcej killi jako support? To ja może A D, ja do K P pójdę.
Może wiesz.
No idź, idź.
<laughs>
<laughs> Miałem trzy asysty, miałem trzy asysty, nie chciałem.
Dobra, złożę ten, dobra, złożę ten supportowy item i idę A P. Złożę sobie następny. Bo kurwa, tak nie spodziewałem się, że aż tak zmiażdżę tym.
Robię sobie tutaj reda.
Ja w ogóle dwa razy z Ignite'a zabiłem.
Powinienem mieć ten, powinienem mieć już szósty level, to wjeżdżam na Zeda.
O kurde.
Ale też nie, bo coś odwala.
Dobra.
W ogóle ja, ja zauważyłem, że jak szybko LeBlanką dasz W pod wieżę y, Jak, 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 jak stoi jakiś czempion i szybko się wrócisz, to ci wieża z tego damage'a nie zada.
Dobra, kolejny kill, Essa.
Kurwa.
Main.
Life A. Kurwa. Tutaj zrobili.
Nie, on solo zrobił, bo Gragas jest jedy... ten, fu, Gragas.
No wiem, no bo to, no bo to jest jebany Ragnarok, kurwa.
On to jest jedyny kurwa postać, która jest solo w stanie zrobić pierwszego Drake'a, dlatego on chce Drake'i robić.
Nie, Warwick, Warwick umie,
I Darius też. Darius...
No dobra, i Darius.
już nie wiem Drake'a pierwszego.
Dobra.
Darius na pierwszym levelu robi solo, y, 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 robi solo Drake'a. Na pierwszym, bo wystarczy, że pikniesz Q.
No ja wiem, widzia...
Kurwa, leczenie się.
ja testowałem ostatnio Dariusa w dżungli, no spoko wyszedł. O kurde, patrz jaka kamperka. No chodź, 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 chodź tym Olafem, no chodź, chodź.
Ja tylko sobie przychodzę jak coś.
No dobra, dobra.
No chodź.
Bo ja mu shielda na... Jezu, w ogóle... Kurwa, za, zajebista zabawa jest z tym Yasuo, że ja mu tak shielda z tego, z mida, on myśli, że on
Co jej dobiło? A, bo Red, Red Smite'a mi dał. A to, a to szmata. Win, win. Win, macie wina. Gali zabijcie.
Nie mówcie, nie mówcie, że win, bo ten, bo ten, kurwa, ten debil przegrywa na zero.
Nie, źle.
On ma, ale ma patrz ile C S-u przewagi, już ten kill ma znaczenie ma. Tak szczerze. Jezu, gdzie jest Zonia? Tu. Zonia, Arbor.
On ma, on ma tu warda jakby co, W W.
W W nie wie co to wardy. A nie?
Yy, totem, wizja, kurwa, nie wiem, jak on się zajmować.
On, nie, on stawia wizję? A, przepraszam, dwa punkty za wizję. Przepraszam. A, moja Felis dał się złapać jak idiota. Super. Kocham tego strzelca. Czemu ja mam pięć jeden...
Totem, wizja, ward.
Czemu ja mam pięć... Powiesz mi, czemu ja mam pięć jeden jeden supportem?
To jest.
O, ty Olaf.
Uważaj, zakurwię ci go.
Ja mu dam, kurwa, zakurwić. Chodź mi tu. Chodź. No, masz jeszcze Ignite'a, no lepiej chuja zrobisz. No i wypierdalaj.
O, e, uwaga, no i chuj.
E, czekaj, chronimy, chronimy. Wypadł. Mogłem nie...
Nice.
Sorry, nie mogłem nie podwalać.
O, e, Galio, Galio.
<laughs> trzysta sześć asyst.
Cześć,
<laughs> sześć killi. <laughs> Siema, Jasper, co smuciłeś się.
No wiem.
I zobacz ten, na pełne gramy, zobacz sobie.
Kurwa, myślałem, że go tam zajebie.
Ja już... O, widzisz, Trenda już wygrał. Będzie zabił.
Ja słoniem.
Mirlord, gracie nexta?
Gram, możliwe, że gram. Nie, nie obiecuję.
Nie mogę.
Eee, ja nie wiem, zależy jak się ten mecz skończy.
<laughs> Ten od humoru. Ten od humoru. No, ja raczej mogę, raczej będę mógł.
Git.
Raczej.
Mrak.
Zabijasz go?
Tak.
No ja tu jestem, jakby co.
O mój nie. Kurwa.
Kurde, many nie mam. Bym go zabił z erki. O ty kurde. Dobra.
Dobra, nie wiem, oni, oni, oni nam wszyscy spies- spierdalają pod tą wieżę, kurwa.
Ja nie mam many, gdybym miał manę, to już bym ich wywalił.
Pierdolony safe zone. Co wy tam zrobili?
Ja bym już... Ja już bym wywalił ich pod... Kurwa, co to?
O, Bartuś!
Dobra.
W końcu.
Co?
A masz gówniany mikro, wyciszam cię. Wyciszyłem go, dobrze, proszę, napraw swój mikrofon. Dobra, odciszę.
No witam.
Cześć.
Ale co? Ale
Masz taki do dupy mikrofon jakoś jakąś.
mam taki, mam taki jak zawsze.
Mam normalny, to ja...
Nie, masz gówniany, masz mikrofon ze słuchawek obecnie włączony, więc przełącz.
No to czekaj. Moment, właśnie zrobię.
A, bo on mi biegnie też. O kurwa. Okej, git.
Musicie mi eskę zrobić.
Jeden kill.
<laughs> Jeden kilo się.
Ja się nauczyłem LeBlanką grać.
<laughs> Tak, gra na Yasuo, który nie umie grać. <laughs> Gra na Yasuo, którego nie umie grać.
LeBlanką się nauczyłeś, a jestem ciekawy.
Tak.
Jaki się na nią składasz?
Jasper, widzisz ten mecz? Widzisz moje statystyki?
Aktualnie Luden.
Kto? Ja?
No.
Co składasz?
Czekaj.
Zobacz mecz, jest? Mam piękne statystyki ci powiem.
No i ekran to czy ja muszę się jeszcze przebrać i zaraz zrobimy tutaj recenzję twojego gameplayu.
Luden. Luden, Luden.
O, bycia...
Do kado, do kado, do kado. Ona mówi, że robię to jak nikt. Do kado, do kado.
Pokaż taba, Sado. A, nie teraz.
On Sado włączył streama, to ci się wstydzi. Kra.
Chyba? A, bo ty flashowałeś w ogóle.
Ona mówi, że robię to jak nikt. Dobrze, a co z mainowaniem? Czekaj, co ty miałeś mainować, bo ty coś ostatnio nowego do Makali do siódemki miałeś podobno, bo masz skina.
No i, no i, ca- no i ją cały czas m- mainuję, tylko że kurwa to nie jest, to nie, to nie jest takie łatwe i sobie też gram innymi postaciami.
Nie.
Ale bez sensu wjechałem.
Bez sensu się wycofywałeś, ja, a tak to się wbije.
Bez mamy, mamy I D.
Milord, po, powiem ci spoko statystyki.
Nie składaj dwóch itemów naraz, Sado, ten triumf jest niepotrzebny w tym momencie, ale już by nie sprzedał.
No, piękne są. Przecież Tiamat jest zawsze potrzebny Warwickowi w dżungli. Tu się...
Nie, ten Tiamat, Boże, ten Tiamat. <laughs> Jakbyś go nie kupił, też miałbyś first item i budki. Kup sobie.
Ale jest potrzebny do tyra.
No, jest tu się...
Dobra, nie.
Ja się...
E, Milord,
Znaczy dobra, on jest mainem Warwicka, to się zalepi, ale... Co?
Dobra, tak. Nie, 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 cofnij!
Milord,
To co miałeś wcześniej, kup i kup te buty za trzysta. Cześć was.
O?
No to wszystko co miałeś wcześniej i buty do tego dokup. Bo możesz.
e, Milord, jeżeli ci mogę jedną rzecz powiedzieć, to ja bym ci na Gragasie na supporcie radził kupić e, tego, e, łezkę i robić ten e, zima nadchodzi.
Ej, ej, ale czy ktoś chce grać moim tatą na supporcie?
Dobra, walić zimę nadchodzi.
Kurwa.
Nie puszuj go tak.
Ty, myszka mi się odłączyła.
A.
Nie pierdol, że zrobili tego Drake'a, nie no kurwa zajebie zaraz.
Przecież to jest...
Oj, chuj.
Ty, czemu mi...
Nie, no odłącz, odłącz i podłącz tego filtra od Bluetootha.
Chodzi. Chłopie. Chłopie, R-kowałbyś.
Czekaj, ty.
I zadzwonię.
A dobra, to jest zła merka.
Kurwa, jebany minion. Dobra, pomogę.
Ci czemu też, a nie R K?
Nie wkurwę mnie.
Dobra, idę stąd. No. O, przyszli kumple. O kurde, dużo kumpli. Nie spodziewałem się tylu kumpli. Spadamy.
Tak.
Dobra, macie beczkę. Pieprzajcie. O kurde, ty. Obstawa. Spierd...
Odłącz i podłącz tego od Bluetootha. Dobrze, co ty robisz?
No ale...
Wsparcie. Wsparcie potrzebne. Wsparcie tu jest potrzebne. Warwik.
Ej, co jest?
Wilczur!
No nie, myszka mi nie działa!
No pomóż mi, Wilczur!
Ja pierdolę.
No i kuźwa Trynda się dał złapać.
Czyli po co robić tego grampa?
No potrzebowałem
Kuźwa Wilczur, chodź tu wreszcie!
Czego potrzebowałeś?
pieniędzy. Tak jak, tak jak sobie w viral.
Nie wbijaj, to ci nie dasz rady.
Wypadł.
O kurwa.
O chłopie.
Bo za ścianę.
Wypierdzielaj.
Za ścianę mogłeś dać.
Dobra.
Działa?
Kurwa i nie zabiła mnie, nie zabiła, ja pierdolę.
Wtedy mogłeś dać W do... W do... Wtedy, wtedy mogłeś wrócić, dać E i wrzucić R K.
Chłopie, co tu masz ja kurde?
Cześć bazę.
Dobra.
To był, to był styl. O Boże!
Nie, Kalio wys...
Sado, dać ci tipa? Dać tipa?
Cicho!
Czemu wy siedzicie w gal? Dobra, załatwiliście ich.
Co nie?
YouTube'a.
jedenaście tego.
Sado!
Dobra, kurwa, nie robimy.
Sado. A ty to po pierwsze na dżungli o to chodzi, że masz mieć asystę, a po drugie, jak chcesz się wbijać z R-ki, co nie? To klikaj najpierw E i potem R, to obszarowo dasz im chwila i będą E R K. Ej, jak już się taka sekunda mini.
Kurde, dobra, czekam na to.
Który to twój mecz La Leblanką?
Piąty.
<laughs>
Kurwa, co to było?
Nadal nie wiesz, że się drugie maksuje Q.
Skąd on wie?
Nie, ja zawsze maksuję, bo pod buta, o właśnie. Nie chcę.
O ja pierdolę, ja stąd spierdalam.
R K, R K, R K, R K. No dobra już.
Od jedenastego stosunkowo to maksowanie Q ma sens, bo e, Q R
Czemu? Powinieneś... Mogłeś pomóc temu Feliosowi.
Olafa by zabił E R K W W. Tu do tyłu Q.
Dobrze, Warwick.
Ej, chuj.
Dobrze, dobrze, bo Rujkowi też się kile przydadzą, mało ma.
<laughs> Ma jedenaście asyst, sporo też golda z tego da.
Sado nie, Sado nie, nie próbuj tam, nie próbuj tam.
Wiem, wiem, wiem.
Ale ja wbijam.
Ale gdybym wszedł i flashnął do tyłu?
Poczekaj, sobie to mikrofon naprawię.
Nie. To byś miał.
Ja wiem, trochę zadam jednak. A, myślałem, że wlezą od razu.
Dobra, to idę zrobić blue.
Idź Heralda zrób.
Heralda można, no właśnie.
No, mam na Heralda też zrobić, tak szczerze.
O tym samym pomyśleliśmy. Bo Heraldzie się cofa.
Kup first item i kup buty i coś takiego.
No ja tu ich trzymam, oni stąd nie przejdą. Tędy nie przejdą. O kurde, dobra, czterech. Chodź, chodź tu LeBlanc, szybko. Bo tu czterech jest.
Ty sobie nie, nie, nie rób, nie rób,
Czekaj, czekaj, Warwick, stajmy tu, stajmy tu.
No,
nie rób.
Nie, nie rób, nie rób.
nie obraź się, nie chcę nic mówić, ale... Czy
A teraz?
Co oni robią?
Bo przeskoczyłem.
ciemna.
Kuba, jaki tif, jaki midlane, co?
Nie.
No ale innej opcji nie mam, Bartek, już taka jest. Ze słuchawek, ale ze słuchawek...
A masz... A coś ci się... No.
No jak kurwa coś, jak ze słuchawek jest inna opcja. A to jest z mikrofonu.
Ale... O, widzisz? I trzech dostało fira.
Ale...
Ale masz gównianą, nie wiem, jakość dźwięku. Może coś z mikrofonem się stało.
No kurwa mać! Mm, nie.
No każdy ci... Co nie, że to ci ma jakąś inną jakość dźwięku teraz?
Nie.
Jakoś tak go inaczej słychać.
Zawsze, zawsze taką, zawsze taką miałem, Boże jedyny.
Gorzej moim zdaniem. Nie.
Lol.
O, co się stało?
<laughs> Co, zniknę, zniknęli, co nie?
A, rób Heralda, rób, rób Heralda.
A oni...
Czemu my wygraliśmy teamfight za zero bez problemów w dwudziestej?
Ja taką jakoś zawsze miałem, tylko że ty zapomniałeś już, ja pierdolę.
Nie zapomniałem, nie miałeś tak i każdy ci sam.
Nie wiem, mam, ja, ja nie potwierdzam akurat słowa Bartka, ja słyszę go normalnie, tak szczerze.
Dać ci tipa? Dać ci tipa? Jak widzisz oko, to przytrzymaj Q, wtedy przez niego przelatujesz i dajesz autoatak. Tak samo przy
Ale nie tu, ale nie tłumaczmy jakiś strasznie ciężki gameplay, Bartek, bo to też bez sensu.
No nie, ale możesz przytrzymać Q i wtedy przelatujesz przez wroga.
Akurat...
Na przykład możesz sobie...
Nie na mida? Gdzie?
Że akurat kujak działa, że może przytrzymać, to tak, ale już tam nie tłumaczą, o tu oko można tak przytrzymać, bo to bez sensu, albo...
Dawaj na mida.
Heralda, no.
Ale nie, nie, nie dawaj jeszcze. Chłopie, teamfight
Kurwa, nie mam h...
No i...
Dobra. Nice. Nie no, Galio jest...
Jak...
Nie no, Gragas jest O P, ja nie wiem. Co to za ult?
Możesz spróbować coś takiego, że klikasz E, przytrzymujesz Q przez wroga.
Co to za ult Galio?
To jest też fajne. Możesz go do tyłu spirować.
Ty, szalony tym Galio. Masz go. Nice.
Crazy Galio.
Crazy Galio, crazy. Dawaj ty.
Crazolek.
Stawiaj Heralda.
Dobra, chuj z tym Heraldem, czekaj. Teraz mógłby stawić, ale ja nie mogę iść, ja nie mam many. Nie mam many.
Spróbuj sobie przytrzymać Q przez miniona. Trzymaj, weź Q na miniona, tylko przytrzymaj. O, widzisz, przeleciałem.
Wiem, wiem, że się przelatuje, to wiem, to wiem.
To wykorzystuj tak na Heraldzie, jak widzisz oko i masz Q.
Kurde, dwieście pingu.
To jest pro.
To ci po, pokaż topa, jak skończysz bić.
Nie spuszujemy.
A,
To teraz pokaż.
Okej, nie trafię, nie trafię.
Jakby nie.
Już wróć. Już wróć.
Nie mam tego, nie mam many.
No ja już też mam problemy.
Oni wszyscy są A D, czy mi się tam wydaje?
Eee, mają katę.
A D, A D, A D, A P, A D. Nie.
A nie, a Galio też idzie. Okej, Galio też idzie A P K.
Ci najwięcej damage'a robi. W ogóle czemu ty złożyłeś?
Katarina mi najwięcej robi.
Czemu ty true damage item?
Dobra, walić Apheliosa.
Powinien złożyć taki item, który daje...
Nie.
Nie, ja potwierdzam, że Top ci dobrze złożył Shadow Flame'a, ponieważ y, ten Yasuo ma ciągle tarczę i Z dostaje tarczę z
Czekaj. O kurde, jakie farty życiowe.
Ale Yasuo nic nie robi.
No ale Katarina kurwa robi.
No właśnie.
Nie mam many, kurde. Chodź tu, Trynda.
Ale Trixy, Boże, ty, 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 jak pięknie.
Kliknij P, kliknij, weź.
Sklep wejdź teraz, jak idziesz.
A kurde, myślałem, że wejdzie.
Czekaj.
Co nie, i masz y, item, czekaj, y, to ten, o to na dole, bo przedostatnie na dole.
Chodź tu, kurde.
Dobra, zaraz.
Banshee?
No Banshee, o właśnie, to się tak nazywa.
Essa?
E R, I, Flash.
Ja ich tak ogrywam.
Czekaj, czekaj.
Flash W W.
Ja ich, ja ich tak ogrywam, że to szok.
Nice, dobrze.
Go Drake.
Załóż sobie Banshee.
Idźcie Drake'a, idźcie Drake'a. Bo oni mają dwa Drake'i, to akurat groźne będzie, jak będą mieli sto punktów.
Banshee.
Więc idźcie Drake'a.
Ty, a syfy.
Ja już...
A
Dobra, wezmę butę. Takie. Nie chcę już supportowego itemu, pieprzę supportowe ity. Eee, idziemy... More... Nie, Morello nie ma sensu, bo nie... O, o, ich hasło. Weźmy to.
nie lubię.
Dobra. Róbcie, róbcie tak.
Ja, ja cię lubię na supporcie.
Ale to jest wyjątkowe, gdybym nie miał tak, nie miał tyle killi na start, to bym nie robił takiego A P build, tylko normalnego tego, supporta. Ale po prostu jestem tak nafidowany, że mam prawie tyle samo killi co A D carry mój, który jest idiotą. Naprawdę. Ty nie widziałeś early game'u tego Apheliosa. Użył heala, tak osobie z dupy, bo czemu nie? A kiedy nas się wbili, to nie miał tego. Przynajmniej flasha dobrego zużył. Ale wjazd na chatę im.
R W?
No i ze dwóch, czy mnie to. Kurde. Dobrze. Dobra, skończmy ten mecz, bo oni są idiotami. Nie wiem, wzięli...
Plus.
Wzięli...
Chyba że banana jeszcze pod podbicie statów.
No chyba, że chcesz doszerzyć pod, pod, pod statystyki. Aha.
No właśnie mówię o tym.
O, widzę, że my też nie mamy lep... O kurde.
Tak to przy S i myślę, że nie będziesz miał.
Piękna erka, Barwik.
Wiem.
Piękna.
Za mało farmy masz szybciej.
No, skończę.
No chuj.